Czy suplementacja w problemach hormonalnych działa? W jakiej kolejności i jakie suplementy powinnaś wprowadzić, aby uregulować swoje hormony? Jakie suplementy naprawdę pomogą Ci w uporaniu się z Twoimi problemami hormonalnymi? Odpowiedzi na te pytania znajdziesz w dzisiejszym odcinku. Witam Cię serdecznie w pierwszym odcinku na moim hormonalnym kanale. Ja nazywam się Julia Ławrynowicz, jestem dietetyczką kliniczną i ukończyłam Uniwersytet Medyczny w Łodzi. Jak będzie na tym kanale? Przede wszystkim merytorycznie w oparciu o evidence-based medicine, ale też z humorem na luzie będziesz musiała znieść dawkę mojego humoru i mam nadzieję, że w prosty i przystępny sposób będę tłumaczyła Ci, co tak naprawdę dzieje się w Twoim organizmie i co możesz przede wszystkim zrobić dla siebie i dla Twoich hormonów, aby czuć się dobrze, pełna energii i po prostu zdrowa. Temat suplementów diety, w szczególności w problemach hormonalnych, jest bardzo szeroko dyskutowanym tematem. No bo tak, jaki suplement wybrać, jaką dawkę, czy te suplementy w ogóle działają, czy jest to tylko sprytny zabieg marketingowy w celu podniesienia sprzedaży różnych suplementów diety. Tak naprawdę bardzo ciężko odnaleźć się w gąszczu tych pytań, wątpliwości i mam nadzieję, że ten dzisiejszy odcinek chociaż trochę pozwoli Ci dowiedzieć się, co powinnaś zrobić krok po kroku, aby poprawić swoje zdrowie hormonalne. Ok, zacznijmy od pierwszego tematu. Czy suplementy naprawdę mogą nam pomóc w ogarnięciu naszych hormonów? Odpowiedź brzmi tak. Suplementacja bywa często bardzo pomocna, dlatego że samo wprowadzenie diety w momencie, kiedy mamy obniżone poziomy niektórych witamin czy minerałów, może nam zwyczajnie nie wystarczyć. Także dobrze ułożona dieta plus odpowiednio dobrana suplementacja mogą zdziałać naprawdę cuda. Ok, ale jak powinno się to wszystko suplementować, aby miało to sens i poprawiło nam zdrowie hormonalne? Jeśli oglądałaś film Wszystko Wszędzie na raz, to w suplementacji kierujemy się dokładnie odwrotnymi założeniami. Tak naprawdę nie jest dobre, aby wprowadzać miliony suplementów jednocześnie na raz. Tak naprawdę nie wiemy, który z tych suplementów przyniósł nam realną korzyść. Osobiście jestem przeciwniczką suplementów multiwitaminowych. Często jeden składnik zawarty w takim suplemencie wyklucza działanie drugiego. Nawzajem sobie przeszkadzają i tak naprawdę taka suplementacja często nie ma zwyczajnie sensu. W tym wszystkim ważny jest też taki czynnik zwyczajnie ekonomiczny. Nie chcemy wydawać przecież pieniędzy, które później lądują w błocie, bo tak naprawdę nie wiemy, który suplement nam pomógł i może się okazać, że osiemdziesiąt procent z tego, co przyjmujemy, jest zwyczajnie dla nas niepotrzebne. Ok, w takim razie jakie suplementy wybrać na początek? Ja przedstawię Ci pięć takich moich must have'ów, które bardzo często stosuję u siebie, u swoich pacjentek i tak naprawdę widzę bardzo duże realne korzyści już po naprawdę kilkunastu tygodniach suplementacji. I myślę, że to może być taki, taka super baza dla Ciebie, taki punkt wyjścia, jeśli chodzi o suplementację. Oczywiście jest bardzo dużo fajnych suplementów, które możesz wprowadzać stopniowo później, niemniej jednak uważam, że jeśli o te pięć podstaw nie zadbamy, będzie nam ciężko iść dalej. Numer jeden to witamina D.
Utarło się, że witamina D to zdrowie naszych kości, ale tak naprawdę witamina D ma nam do zaoferowania dużo, dużo więcej. Receptory witaminy D są obecne niemalże w każdej komórce naszego ciała. Nic więc dziwnego, że witamina D spełnia tak szeroką ilość ról w naszym organizmie. W wielu badaniach wykazano pozytywny wpływ witaminy D na zmniejszenie ryzyka występowania cukrzycy, poprawienie insulinowrażliwości, czy, co też bardzo ważne dla tych z nas, które starają się obecnie o ciążę, poprawę jakości komórki jajowej. Także jeśli chcesz zadbać o jakość swoich komórek jajowych, w momencie kiedy będziesz lub już starasz się o ciążę, warto jest zadbać właśnie o odpowiedni poziom witaminy D. W jednym z badań z dwa tysiące osiemnastego roku wykazano, że witamina D wpływa nie tylko na jakość komórki jajowej, ale również pozytywnie wpływa na naszą owulację. Pokazuje to, że witamina D może ogrywać naprawdę ważną rolę, jeśli chodzi o naszą płodność. Jak wspomniałam, witamina D może również poprawiać wrażliwość na insulinę, co u kobiet borykających się z P C O S-em jest szczególnie ważne, ponieważ mamy tam do czynienia z przewlekłą insulinoopornością. Dlaczego witamina D jest dla mnie osobiście i dla moich pacjentek pierwszym wyborem? Po pierwsze jest tania, po drugie jest ogólnie dostępna, po trzecie jest naprawdę bezpieczna. Jako witamina rozpuszczalna w tłuszczach możemy ją przedawkować, ale tak naprawdę jeśli stosujemy się do wytycznych suplementacji, jeśli skonsultujemy to z lekarzem w momencie, kiedy wyjdzie nam niedobór, tak naprawdę jest to zupełnie bezpieczne, a ilość korzyści jest przeogromna. Jeśli nie wiesz, czy masz niedobór witaminy D, polecam Ci zbadanie metabolitu witaminy D we krwi. Badanie to koszt około osiemdziesiąt do stu złotych, jest ogólnie dostępne i tak naprawdę warto jest sprawdzić, czy na przykład niski poziom energii, jaki odczuwamy, nie wynika właśnie z tego. Tutaj historia jednej z moich pacjentek, która zgłosiła się do mnie na konsultację właśnie z problemem przewlekłego zmęczenia. Po wywiadzie tak naprawdę nie widziałam specjalnie takich przyczyn, chociażby braku snu czy przewlekłego stresu. Pacjentka miała raczej taki normalny, spokojny tryb życia. Jechała do pracy, jak już przyznawała, już wracając z tej pracy przymykało jej się oko i tak naprawdę po powrocie do domu nie była w stanie nie położyć się przynajmniej na godzinę na drzemkę, żeby dopiero później móc funkcjonować dalej. Po zbadaniu poziomu witaminy D we krwi okazało się, że jej poziom u mojej pacjentki jest krytycznie niski. Po wprowadzeniu suplementacji po trzech miesiącach już było widać ogromną różnicę w badaniach, a jeśli chodzi o samopoczucie mojej pacjentki, to tak naprawdę już po półtora miesiąca miałyśmy pierwsze rezultaty. Także sprawdź, czy przewlekłe zmęczenie nie wynika między innymi u Ciebie z niedoboru witaminy D. Numer dwa to kwasy omega trzy. Dla mnie osobiście jest to taki totalny game changer, jeśli chodzi o P M S i tak naprawdę Nie tylko moje pacjentki o tym mówią, nie tylko badania naukowe, ja również sprawdziłam to u siebie i dla mnie to jest naprawdę niesamowite, jak bardzo od momentu, kiedy zaczęłam suplementację kwasami omega trzy, mój P M S jest widocznie mniej odczuwalny. W jednym z badań z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, które znajdziecie również w opisie, wykazano, że suplementacja kwasami omega trzy wpływała pozytywnie nie tylko na objawy fizyczne, e, w przebiegu P M S-u, ale też na objawy czysto psychologiczne. Pacjentki, które były uczestniczkami tego badania, odczuwały nie tylko dużo niższy poziom bólu, ale też czuły się realnie lepiej, miały niższy poziom stanów depresyjnych w grupie badanej. W kolejnym ciekawym badaniu wykazano, że kwasy omega trzy wpływają pozytywnie na implantację zarodka. Także dla tych z Was, które będą starały się o zajście w ciążę, myślę, że będzie to bardzo fajny i wartościowy suplement. Numer trzy jest to magnez. Magnez jest bardzo ważnym składnikiem, jeśli chodzi o zdrowie naszego układu nerwowego. Magnez wpływa także na prawidłową przemianę glukozy w naszym organizmie. Także jeśli zmagasz się z P C O S-em czy insulinoopornością, to szczególnie dla Ciebie magnez będzie jak najbardziej fajnym suplementem. Jak już wspomniałam, magnez wpływa pozytywnie na nasz układ nerwowy i w taki delikatny sposób go tonizuje. Jeśli zmagasz się na przykład z dużym stresem w pracy czy w życiu prywatnym, a przede wszystkim jeśli ten stres jest przewlekły i trwa od jakiegoś czasu, dłuższego czasu, to uważam, że magnez zdecydowanie będzie bardzo fajnym wyborem również dla Ciebie, aby zadbać o swoje hormony i Twoje samopoczucie. Numer cztery to probiotyki. Słuchajcie, bardzo, bardzo chciałam, żeby w tym zestawieniu było coś, co wesprze nasze jelita, dlatego że tak naprawdę jeśli chodzi o nasze problemy hormonalne, Hashimoto, P C O S, czy właśnie endometriozę, właśnie ta endometrioza jest tutaj bardzo, bardzo ważna, to te problemy jelitowe pojawiają się bardzo, bardzo często u moich pacjentek. I ja zdaję sobie sprawę, że może w pierwszym momencie nie łączymy tego wszystkiego z jelitami, niemniej jednak bardzo duża część odporności pochodzi z naszych jelit. I tak naprawdę jeśli my o niej nie zadbamy, no to chociażby w przebiegu endometriozy możemy spotykać się z przewlekłymi biegunkami albo znowu z zaparciami i na przemian biegunki, zaparcia, biegunki, zaparcia, co jest bardzo ciężkie. Ostatnio u mojej pacjentki, która ma endometriozę, okazało się, że pojawiają się u niej krwawienia z dolnego odcinka układu pokarmowego, niemniej jednak pojawiają się one tylko i wyłącznie w ok-, w czasie okresu. I tak naprawdę dostarczenie właśnie probiotyków, zadbanie o te jelita, nie tylko suplementacją, ale też właśnie dietą, jeśli dobrze tolerujemy, to dostarczenie do naszego codziennego jadłospisu na przykład kiszonek czy zakwasów bardzo fajnie wpłynie nam na nasze zdrowie i samopoczucie, jeśli właśnie mamy endometriozę czy inne problemy hormonalne. Numer pięć Jest to kurkumina. Tutaj mamy takie działanie typowo przeciwzapalne i dla moich pacjentek głównie z endometriozą, z P C O S-em, które mają przewlekły stan zapalny, jest to bardzo, bardzo fajny suplement, a tak naprawdę nie tylko suplement, bo możemy go znaleźć nawet u siebie w domu. Dlaczego akurat kurkumina? E, dlatego, że dla osób typowo odchudzających się na przykład, może to nie jest suplement pierwszego wyboru, niemniej jednak dla moich pacjentek bardzo często ja stosuję tą kurkuminę, jeśli oczywiście nie ma przeciwwskazań i tak naprawdę ta kurkumina daje nam bardzo, bardzo fajne efekty przeciwzapalne, na przykład w przebiegu P C O S-u czy endometriozy. Kurkumina wykazuje również działanie antybakteryjne, antywirusowe, także jeśli chodzi o podniesienie naszej odporności, również mamy tutaj bardzo, bardzo fajne działanie. Słuchajcie, tutaj taka bardzo ważna informacja, jeśli chodzi o suplementację kurkuminy. W momencie, kiedy starasz się obecnie o ciążę, nie jest to dobry suplement dla Ciebie, dlatego że kurkumina może nam zaburzać implantację zarodka w ścianie macicy i tak naprawdę w momencie, kiedy już się starasz albo za chwilę planujesz, e, uważam, że lepiej pominąć ten suplement. Kurkumina jest bardzo fajnym suplementem, ale nie w momencie, kiedy starasz się właśnie o ciążę. Słuchajcie, to wszystko. Pięć takich moich must have'ów suplementów, które myślę bardzo pomogą Wam jako taki totalny basic, taka baza dla Was, jeśli macie problemy hormonalne. Jeśli interesuje Was więcej takich treści hormonalnych, to zapraszam Was do subskrypcji tego kanału, a także na inne moje media społecznościowe. Znajdziecie je w linku w opisie. A ja zapraszam Was już za tydzień w czwartek na kolejny odcinek, który mam nadzieję również będzie dla Was wartościowy. Do zobaczenia!